Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Ekstraklasa. Przed nami nowy sezon w Superlidze Piłki Ręcznej Kobiet. O tym, co się będzie działo w tym nowym sezonie, porozmawiam z moimi gośćmi, a są nimi zawodniczki Energi A Z S Koszalin Adrianna Nowicka, Romana Roszak,
Dobry.
Dobra.
Hanna Sądej.
Dzień dobry.
Nowy sezon już no, praktycznie za pasem, to już cztery dni pozostały do rozpoczęcia nowych rozgrywek. Ruch Chorzów to pierwszy was, wasz rywal w pierwszej kolejce spotkań. Trzeba przyznać, że ten okres przygotowawczy już dosyć długo trwał. Jest jakiś taki głód gry.
No myślę, że w trakcie okresu przygotowawczego mieliśmy bardzo dużo sparingów i turniejów, więc jako tako próbowaliśmy się zgrywać. Ale wiadomo, mecz to mecz i rządzi się swoimi prawami. Mamy nadzieję, że razem z koleżankami wygramy ten mecz i będzie to zwycięstwo, będziemy mogły je uczcić.
Co do zgrywania się, to jest zupełnie nowa drużyna, nowy, nowy trener. Ten trener się non-stop w ostatnim okresie zmieniał, no ale mimo wszystko zupełnie nowy klimat, jeżeli chodzi o zespół. I czy wystarczyło wam tego czasu do tego, żeby się zgrać?
Yy, powiedzmy, że tak, ale jeszcze chyba trochę czasu potrzebujemy, żeby nabrać jej takiej pewności na boisku i znać siebie na pamięć, jakby tak można powiedzieć, to żeby w ciemno podawać piłki.
Dlatego Ruch na początek to chyba dobry wybór i dobry terminarz.
Chyba tak, ale nie można lekceważyć tego przeciwnika, bo może się okazać, że jednak jest silny.
Co do ciebie, przyszłaś tutaj do zespołu, jeszcze nie tak dawno eliminowałaś zespół koszaliński z rywalizacji o konkretne miejsca w Superlidze. No i teraz przychodzisz tutaj. Jak wyglądało przyjęcie ciebie w Koszalinie? Miałaś jakiś problem czy nie? Czy po prostu zostałaś zaakceptowana bardzo szybko?
Nie, myślę, że znamy się z dziewczynami z, z ligi, z meczów. Także koleżanki tutaj też miałam. Przyszłam też z koleżankami z Elbląga. Myślę, że atmosfera jest tu taka, że naprawdę każdy sobie pomaga i no jest fajnie.
A co, co dziewczyny to dziewczyny, a co kibice?
Myślę, że tutaj kibice mają duży wpływ na, na grę i w ogóle w klubie bardzo się udzielają. Na razie nie mam jakichś negatywnych odczuć co do kibiców. Bardzo dostaję dużo informacji, że cieszą się, że przyszłam do tego klubu.
Dla ciebie to powrót do Koszalina, powrót do zespołu. E, jakieś nowe wrażenia?
No, nowy, praktycznie nowy zespół, nowe koleżanki, ale tak jak Hania powiedziała, to znamy się z boiska i w sumie mogę powiedzieć, że to moje koleżanki y, boiskowe, ale no, czuję się, jakbym wróciła do siebie, chociaż moim y, Macierzystym klubem jest Kusy Szczecin, to i tak w Koszalinie się czuję jak w domu.
W zasadzie przyszłaś do zespołu w zeszłym sezonie, ale mimo wszystko, patrząc na ten skład, to byłaś takim trochę gospodarzem, przyjmując nowe zawodniczki.
Nie, nie czułam się tak, ale jeśli tak to wygląda, to może, ale tutaj dziewczyny, jak właśnie Ada mówiła, że wróciła na stare śmieci, zna się dziewczynami, jak chyba my wszystkie razem jesteśmy już tak sta- trochę starsze, bo to dziewczyny ze Słupska, cztery nowe. Trochę miały gorzej, ale przyjęłyśmy je i jest chyba dobrze.
Co do ciebie, jeżeli chodzi o współpracę z trenerem, co, co, jak to wyglądało do tej pory? Wcześniej Edward Jankowski, teraz Anita Unijat, chociaż pracowała już z wami dużo wcześniej, ale mimo wszystko jest jakaś zmiana myśli szkoleniowej po zmianie trenera?
Znaczy tak, oni y, nadal współpracują razem, tak? Jest jakaś tam y, pra, praca między nimi, żeby zdobyć jakieś tam najwyższe cele, jest y, wspólna. Y, trenerka ma na pewno jakąś tam inną wizję, y, na pewno ma większe zaufanie do młodszych zawodniczek niż trener, y, bo on ich nie zna i no oni pomagają sobie, tak? Y, trenerka teraz więcej prowadzi nam treningów, y, y, trener y, bardziej przygląda się temu, ale oczywiście podpowiada wszystko. Myślę, że dobra współpraca jest.
W miniony weekend odbyła się oficjalna prezentacja zespołu. Zapraszam na relację z tej prezentacji. Już tylko tydzień pozostał do rozpoczęcia sezonu w Superlidze Piłki Ręcznej Kobiet. Niemal zupełnie nową drużyną dysponuje Energa A Z S Koszalin. Pełny skład ekipy kibice poznali podczas oficjalnej prezentacji zespołu. Transformacja drużyny rozpoczęła się podczas poprzedniego sezonu. Nasz klub był bardzo aktywny na rynku transferowym. Energa pozyskała sporo doświadczonych zawodniczek, jak również dużo utalentowanej młodzieży. Po okresie przygotowawczym zespół jest w pełni zmobilizowany do nowego sezonu.
Zawodniczka z numerem pierwszym, kapitan drużyny przed nami. Panie i panowie, wielkie brawa! Beata Kowalczyk, witamy! I z rąk Macieja Kamińskiego, prezesa zarządu oraz Romana Granosika, wiceprezesa zarządu, Beata odbiera koszulkę number one. Wielkie brawa, Beata Kowalczyk! W barwach Energa A Z S Koszalin, jedna z najlepszych zawodniczek P G N I G Superligi Kobiet. Koszalin, wielkie brawa! Karolina Kalska! Dawniej Monika Aleksandrowicz, to dla niej pierwszy sezon w barwach Energa A Z S Koszalin, w którym występować będzie z numerem piątym. Od roku dwa tysiące dziesiątego występowała w drużynie Startu Elbląg, a my Koszalin witamy ją po raz pierwszy z nami. A z numerem szóstym występować będzie Romana Noszak. Oczywiście dawniej Romana Fornalik z numerem szóstym do koszalińskiego zespołu trafiła z klubu S P L Pogoń Baltica Szczecin, a my witamy po raz kolejny w Koszalinie. Występować w naszej drużynie będzie Marcelina Bubnicka, numer ósmy.
Ma osiemnaście lat, od sześciu lat występowała w drużynie Słupy Słupsk. Po dwóch sezonach występowała na parkietach pierwszoligowych, a teraz przed nią debiut na parkiecie P G N I G Super Ligi Kobiet. Z numerem dziesiątym w naszej drużynie występować będzie Małgorzata Trawczyńska. Kolejna zawodniczka młodego pokolenia ma osiemnaście lat, jest leworęczną zawodniczką grającą na prawym rozegraniu z numerem jedenastym Klaudia Domaros. No i mamy, proszę zobaczyć, młodość i siła, tutaj młody sympatyk klubu wręcza Klaudii koszulkę. Witamy na pokładzie, a ten mały pacjent zostaje z nimi. No właśnie, my na mecze zapraszamy także w taki sposób. Z numerem trzynastym żywa ikona klubu, zawodniczka, która najdłużej występuje w naszej drużynie, dlatego zróbmy dla niej największy hałas. Numer trzynasty, Joanna Chmiel. No to co? Jeszcze raz wielkie brawa. W małym ciele wielki duch, Joanna Chmiel. A z numerem siódmym po raz kolejny z nami Katarzyna Stasiak. Wielkie brawa! Zanim rozpoczęła swoją profesjonalną karierę sportową, grała w drużynie Sośnica Gliwice. czternastym zapraszam na naszą scenę Kamilę Kaczanowską. Kolejna zawodniczka młodego pokolenia, kolejna osiemnastolatka, która występować będzie w naszej drużynie z numerem czternastym. Wielkie brawa dla niej, numer piętnasty, Dorota Błaszczyk. Leworęczna skrzydłowa, która gra w biało-zielonym klubie Koszalina od dziewięciu lat. Do tej pory w naszej drużynie wystąpiła w dwustu dziewięciu meczach Ekstraklasy, notując na swoim koncie trzysta siedemdziesiąt jeden bramek. Numer piętnasty, Dorota Błaszczyk. Z numerem dziewiętnastym w naszej drużynie Marta Wielczoch. Jest to kolejna bramkarka w naszej drużynie. No i właśnie, kochani, a może zrobimy tak, że wszystkie ręce klaszczą w jednym rytmie. Wszyscy! No i właśnie w takich klimatach, klaszczących klimatach witamy kolejną zawodniczkę z numerem dwudziestym pierwszym w naszej drużynie, Walentina Nestiaruk. Wielkie brawa!
Reprezentantka Białorusi, która od dwa tysiące jedenastego roku występowała w barwach drużyny Selgros Lublin. No i właśnie, ale wszędzie dobrze, ale w Koszalinie najlepiej. Witamy Walentynę, wielkie brawa dla niej! Witamy nasze zawodniczki, a teraz czas na kolejną, a z numerem dwudziestym siódmym w barwach Energa A Z S Koszalin witamy Hanna Sądej! Zawodniczka, która występowała do tej pory w drużynie Startu Elbląg. No i właśnie, a teraz czas na Energa A Z S Koszalin. Szanowni Państwo, witamy zawodniczkę numer dwudziesty siódmy, Hanna Sądej. I czas na zawodniczkę z numerem trzydziestym pierwszym. Przed nami wielkie brawa, Katarzyna Kołodziejska! Reprezentantka Polski, a w kadrze narodowej zadebiutowała szesnastego października dwa tysiące ósmego roku w towarzyskim spotkaniu z Austrią. Warto dodać, że w roku dwa tysiące trzynastym wystąpiła podczas Mistrzostw Świata w Serbii, zajmując polską reprezentacją z kadrą narodową czwarte miejsce. Wielkie brawa, witamy! Katarzyna Kołodziejska! A teraz czas na zawodniczkę, która może śmiało powiedzieć, że wszędzie dobrze, w Koszalinie najlepiej. Z numerem pięćdziesiątym piątym wraca do nas Ada Nowicka! Zawodniczka, która jest wychowanką M K S Kusy Szczecin. W roku dwa tysiące dziewiętnastym w wieku piętnastu lat przeprowadziła się do Koszalina, gdzie od dwa tysiące jedenastego roku grała w naszym klubie najpierw jako juniorka, następnie jako seniorka. Co prawda była wypożyczona na jeden sezon, ale wróciła do Koszalina, by bronić barw najlepszego klubu w Polsce, Energa A Z S Koszalin. I z numerem sześćdziesiątym czwartym nasza kolejna bramkarka. Wielkie brawa dla niej, kiedy stoi w bramce, jesteśmy o wszystko spokojni. Liza Prudzienica. A, no i moi drodzy, to wszystkie zawodniczki, bo przed nami sztab szkoleniowy, a jak witamy sztab szkoleniowy, to jeszcze mocniej. Wszyscy razem, wszyscy klaszczą. Szanowni Państwo, jak wiecie, do pewnych zmian doszło nie tak dawno. Ale zmiany są po to, aby było jeszcze lepiej, a ma być oczywiście najlepiej. A my jako pierwszą powitamy pierwszą trenerkę naszej drużyny od kilku dni oficjalnie, a dziś Państwo oficjalnie ją przywitacie na naszej scenie jako pierwszą trenerkę Energa A Z S Koszalin. Panie i panowie, przed nami Anita Unijat, wielkie brawa!
No i moi drodzy, już za chwilę na naszej scenie pojawi się jeden z najbardziej utytułowanych ludzi w polskiej piłce ręcznej. Jak sam powiedział, trzeba stawiać na młodość, dlatego będzie z całych swoich sił wspierał pierwszą trenerkę w podejmowaniu decyzji mających na celu osiągnięcie największego sukcesu w Koszalinie. Szanowni Państwo, jak Asia Chmiel jest żywą legendą koszalińskiej piłki ręcznej, tak ten człowiek jest żywą legendą polskiej piłki ręcznej. Panie i panowie, wielki szacunek, czapki z głów. Edward Jankowski! Edward Jankowski, drugi trener Energa A Z S Koszalin. No i moi drodzy, jest zawsze w drużynie taki człowiek, który no ma najlepszą rolę, bowiem to on je masuje, bowiem to on je wspiera, bowiem to on jest w momentach ich życia, kiedy coś je boli. Szanowni Państwo, fizjoterapeuta Kamil Duda, wielkie brawa!
Podczas prezentacji widać było spore zainteresowanie kibiców sytuacją w zespole. Drużyna może liczyć na głośne wsparcie swoich sympatyków. Tydzień pozostał do ligi, w zasadzie już tylko jakieś tam elementy pozostały do przetrenowania. Jak nastroje w zespole?
Bardzo dobrze, no, jesteśmy pozytywnie nastawione na zbliżający się, e, zbliżające się rozgrywki. No a czas zweryfikuje, zweryfikuje parkiet tak naprawdę, co, co, co dałyśmy z siebie na obozie.
Taka prezentacja na sukcesy w tym sezonie?
E, no, każdy zespół marzy o jakichś wyższych tytułach, więc mam nadzieję, że to wróży dobry, dobry sezon.
Przy okazji takiej prezentacji czuć wsparcie kibiców?
Oczywiście, że czuć, szczególnie w Koszalinie. To była między innymi też dla mnie taka fajna sprawa, że tutaj ci kibice istnieją i naprawdę chyba są najlepsi w Polsce. Tak mi się teraz są jakby moimi kibicami naszej drużyny i, i bardzo się z tego cieszę i czuć to tutaj dzisiaj w Atrium. Uważam, że naprawdę tutaj kibice robią fantastyczną atmosferę i w starcie, teraz szczególnie jak grałam, to nie było tego czuć, a tutaj czuć wsparcie, czy dziewczyny wygrywały, czy przegrywały, zawsze, zawsze było ich, było głośno na hali i, i to jest fajne. Mam nadzieję, że my będziemy wygrywać i będzie cały czas tak głośno i będą szczęśliwi z, i z chęcią będą przychodzić na każde mecze.
Prezentacja jest takim ostatnim elementem przed nowym sezonem. Już wszystko dograne do rozpoczęcia rozgrywek?
Myślę, że dograne. Nie możemy się już doczekać tak naprawdę tego piątego września, ponieważ ten okres dla nas jest bardzo trudny.
To jest okres przygotowawczy, jest bardzo ciężko, bardzo dużo treningów, tak naprawdę trzy jednostki treningowe i życiowe, bo jest trening, spanie i jedzenie. No ale na szczęście już, już za tydzień gramy w sobotę i serdecznie zapraszam oczywiście wszystkich kibiców i sympatyków piłki ręcznej. Mam nadzieję, że zaczniemy od zwycięstwa i naprawdę nie możemy się już tego doczekać.
Na tydzień przed rozpoczęciem sezonu doszło do nieoczekiwanej roszady w sztabie szkoleniowym. Drugi trener Anita Unijat przejęła obowiązki pierwszego szkoleniowca Edwarda Jankowskiego, który pozostanie w klubie jako drugi trener. Pozostał tydzień do rozpoczęcia sezonu. Pani już w nowej roli pierwszego szkoleniowca. To, to chyba takie dosyć ciekawe wyzwanie przed panią.
Tak, wyzwanie jest ciekawe, ale wyzwania bardzo lubię.
A jeżeli chodzi o nastroje, pozostało już niewiele czasu, zatem już tylko drobne elementy chyba są do doskonalenia przed nowymi rozgrywkami.
E, tak, w zespole panuje bardzo dobra atmosfera. E, zespół został mocno przebudowany i e, na pewno troszeczkę czasu jeszcze nam brakuje po to, żeby wszystko poukładać tak, jakbyśmy sobie tego życzyły. Ale właśnie to doświadczenie z młodością, jestem pewna, że e, może zaprocentować niespodzianką w lidze.
Przy okazji takiej prezentacji czuć wsparcie kibiców?
Oczywiście, że tak. Wiedziałam, słyszałam o tym, że w Koszalinie są najlepsi kibice i rzeczywiście tak jest.
Energa ma najwyższą frekwencję podczas meczów w całej lidze. Kibice liczą na udany sezon drużyny koszalińskiej.
Nowe zawodniczki, młodzież, trzeba się rozwijać, tak, wiadomo. I zapowiada się ciekawie sezon, nie? Oby tylko się jak najszybciej zgrać i petarda będzie.
Myślę, że będą dobrze grały, mają nowy skład, zupełnie bardzo młodą załogę, także myślę, że pójdzie im dobrze.
Zawsze kibice tutaj byli mocno związani z zespołem. Teraz mamy do czynienia z zupełnie nową drużyną, z nowym sztabem trenerskim. Jak ta nowość wpływa na kibiców i jak kibice będą wspierać zespół?
Znaczy podejrzewam, że bardzo dobrze. Młoda załoga to inny skład zupełnie będzie i nowy trener, także myślę, że powinno być dobrze.
Skład jest dobry, le, lepszy niż w ubiegłym roku. Chociaż szkoda trzech zawodniczek, które odeszły. Kobyłeckiej, Matuszczyk i Muchockiej.
A te, co doszły, w pełni je zastąpią?
Proszę?
Te, co doszły, zastąpią je?
Tak, myślę, że tak. Kołowa jest bardzo dobra i te młode dziewczyny ze Słupska też są nieźle przygotowane. I skład trenerski jest bardzo dobry.
Co do Ruchu Chorzów, jest to no, w zasadzie w jakiś sposób nowy przeciwnik dla was. Miałyście sporo meczów sparingowych, ale akurat z tym przeciwnikiem się nie mierzyłyście. Czego można oczekiwać po tym przeciwniku?
Ruch ma bardzo dużo kontuzji teraz i znaczy, Skrócony skład i parę dziewczyn odeszło, więc jest tam też dużo młodych zawodniczek, a to też są takie nieznane zawodniczki i ciężko będzie z nimi grać, bo nikt nie wie, co one potrafią i y, czego możemy się spodziewać. No myślę, że musimy się najbardziej nastawić jak najbardziej na walkę, bo właśnie z takimi, y, jak to powiedziałam wcześniej, że nieznajomymi, y, najciężej, najciężej się gra. No i myślę, że będą walczyć, jak to wiadomo, y, Ślązaczki i myślę, że będzie duża walka na boisku.
No tak jak powiedziałaś, tutaj jest trudno powiedzieć, czego oczekiwać po ruchu, ale z drugiej strony też można mieć pewien, pewne obawy, czego się spodziewać po was tak naprawdę.
Tak, mam nadzieję, że kibice też są ciekawi tego, co my możemy pokazać na boisku, bo grałyśmy tylko tutaj z Chinkami, sparingi, a to było miesiąc temu, a już teraz więcej potrafimy i mam nadzieję, że lepiej się zaprezentujemy i będzie, dwa punkty będą w, w Koszalinie.
Ze Szczecinem jeszcze.
Patrząc na statystyki, w ostatnich meczach sparingowych, we wszystkich meczach sparingowych widać było, że sporo bramek zdobywasz, dużo, dużo gry jest chyba ustawianych pod ciebie.
Nie, to nie jest tak, że ustawiamy coś. Po prostu Romka chyba bardzo lubi ze mną grać, bo wszystkie piłki dostaję od niej praktycznie. No nie wiem, mam nadzieję, że to w lidze też będzie tak, że będę rzucać dużo bramek. Najważniejsza jest wygrana drużyny, nie tylko to, żebym ja rzucała jak najwięcej bramek.
Teraz
Faworyci tej ligi?
My? <laughs> No i myślę, że tak jak zwykle Lublin. Zobaczymy, co z Gdynią. No i mam nadzieję, że ta, ta, ta trójka to będzie na podium.
Zagłębie do tego grona?
Może wejdzie, też mają dużo kontuzji, więc też nie mogę powiedzieć, co tam się dzieje, bo ich nie widziałam. Przez ten okres przygotowawczy nie grałyśmy z nimi, ani tylko po prostu po, w internecie czytamy, jakie tam są kontuzje, jak teraz znowu fala naszła.
Miałyście już doświadczenie w rywalizacji z M K S-em Lublin, a także z Vistalem Gdynia. Jedno spotkanie wysoko przegrane, drugi mecz zakończony remisem. No już jakiś taki przegląd tych zespołów macie.
oczywiście, że mamy, ale to przegrana tym dużą ilością bramek było też spowodowane tym, że jechałyśmy wcześniej rano, wyjeżdżałyśmy e, prosto z autobusu na halę, więc mam nadzieję, że to dało nam znaki i że w lidze będzie całkowicie inaczej, te wyniki będą. Mam nadzieję, że będziemy wygrywać. A jeśli chodzi o Vistal, no to to też jest całkowicie nowa drużyna. Odeszła Iwona Niedźwiedź, która napędzała cały ten zespół. I teraz myślę, że będzie drużyna do ogrania.
W zasadzie patrząc na te mecze sparingowe, Start Elbląg to taki zespół, który wam w jakiś sposób nie leżał. W zeszłym sezonie również te, te, ten zespół nie leżał naszej drużynie, ale przede wszystkim w tych playoffach, ale teraz w tych sparingach dwie porażki w starciu ze Startem, to co? W lidze już tak nie będzie.
Nie, myślę, że będzie jeszcze większa koncentracja na te, akurat te mecze. Będzie taka walka psychologiczna.
Mam nadzieję, że to, co było na meczach takich sparingowych, to nie, nie pokażemy co innego na meczach ligowych, także to może być całkiem inny mecz.
W najbliższy weekend rozpoczyna się sezon w Superlidze Piłki Ręcznej Kobiet. Zobaczmy, jak wygląda pierwsza kolejka spotkań. Pierwsza kolejka już piątego września. Tego dnia Energa A Z S Koszalin zmierzy się przed własną publicznością z Ruchem Chorzów. W pozostałych meczach Pogoń podejmie U K S P C M Kościerzyna, Zagłębie Lubin zmierzy się z K P R M Jelenia Góra, Piotrkowia podejmuje Olimpię Beskid Nowy Sącz, A Z S Łączpol A W F I S Gdańsk w meczu derbowym zmierzy się z Vistalem Gdynia, M K S Lublin podejmie Start Elbląg. W najbliższy weekend rozpoczynacie rywalizację z Ruchem Chorzów. Ten zespół już praktycznie macie w jakiś sposób ogarnięty. Była jakaś taka, nie wiem, miałyście nagrania z meczów tej drużyny, wiadomo wszystko już o tym przeciwniku?
Właśnie <laughs> w drodze jest do nas płyta z meczami sparingowymi tego, tej drużyny i mamy zamiar ją obejrzeć, no i wiadomo, się przygotować pod danego przeciwnika i pod dane zawodniczki. Mam, myślę, że zrobimy to na dniach albo jutro, albo pojutrze po prostu. No i będziemy, <laughs> będziemy to oglądać i analizować każdy ich ruch i każdą zagrywkę. Tak, tak, tak mam nadzieję, że tak będzie, ale tak trenerka nam zapowiadała, że mamy to w planach.
Nie od dziś wiadomo, że zespół koszaliński dysponuje świetną publicznością, największą frekwencją w całej lidze. Trzeba powiedzieć, że chyba można liczyć na naszych kibiców.
Oczywiście, że tak. Oni są najlepsi jak dla mnie do tej pory, więc liczę na nich i że będzie cała sala wypełniona.
O który mecz?
siedemnastej.
Wszystkich Państwa zapraszam na to spotkanie. Mecz w najbliższą sobotę, godzina siedemnasta. Energa A Z S Koszalin podejmuje Ruch Chorzów. A teraz konkurs dla, no, dla kibiców. Mamy do rozlosowania sześć biletów na to spotkanie. Trzeba podać najważniejsze sukcesy Energii A Z S Koszalin, czy to w rozgrywkach ligowych, czy też pucharowych. Te są naprawdę niezłe. Mamy czym się pochwalić. Oczywiście na Państwa es em esy czekam pod numerem pięćset pięć sto dziewięćset sześćdziesiąt. Pierwszych sześć osób do, otrzyma wejściówki na najbliższe spotkanie Energia A Z S Koszalin. A dzisiaj to już wszystko. Moimi gośćmi dzisiaj były zawodniczki Energia A Z S Koszalin, Adriana Nowicka, Romana Roszak, Hanna Sądej. A ja Państwa zapraszam na kolejne wydanie programu za tydzień, a także na najbliższe spotkanie Energii A Z S Koszalin z Ruchem Chorzów. Do zobaczenia.